Jak tego ściągnie.
No tak, tylko że jak tego ściągnie, to wpadnie między bronie, nie?
Może.
No, no i tak tam wpadną, nie? O, zobacz. Ty, no.
Nie wiem jakim cudem, nie? W ogóle.
Aha, to musiał się od tego odbić.
Nie wiem, musiał odbić.
Od tego, tego małego lądu się odbił. I tak schodzisz na dół i bierzesz to. Będzie zamulanie.
Od tego to tyle, tyle broni.
Będzie zamulanie.
No, no kurwa, widziałeś, jak mnie wydymali, Marcin?
Ale nie wcisnąłeś bungee.
Widziałeś, widziałeś jak mnie wydymali?
Ale nie wcisnąłeś bungee.
Ale tego się nie wciska, słuchaj.
Wciska się, słuchaj.
Jak się wciska, słuchaj.
On wziął, słuchaj.
Wziąłem bungee, wybrałem sobie, nie?
Słuchaj, wybrał bungee, ale nie wcisnął, nie wcisnął X-a.
Wziąłem bungee i schodzę, idę. Nie trzeba wciskać, jak chcesz wciskać?
Trzeba. Trzeba.
Nie, i tutaj schodziłem, normalnie się nie włączył bungee, straciłem ruch, tak?
Na piasku trzeba. Ale na pustyni trzeba. No jak się bungee ma trzymać na pustyni?
Nie trzeba, no przecież jak masz bungee wybrane, to idziesz, weź co se pokaż, nie?